Witam w kolejnym podcaście perfumowym. Coś nie do końca mogę zasnąć, także postanowiłam poruszyć, myślę sobie, ciekawy temat. Oczywiście zapraszam do podawania swoich typów, mianowicie kolorystyka flakonu, kolorystyka płynu, a zapach w środku. Zgrywa się, nie zgrywa, jak często się, jak często się to rozjeżdża. W moim odczuciu rozjeżdża się często, tak naprawdę. Rozjeżdża się często. Mamy do czynienia z flakonami, które mogłyby sugerować coś innego. Hmm. Kiedyś faktycznie człowiek, widząc zielony flakon, spodziewał się czegoś zielonego, widząc niebieski czegoś wodnego i tak dalej, i tak dalej. Teraz wygląda to różnie. Wydaje mi się, że bardzo często jednak się to rozjeżdża. Mam zapach Caron Miss Roquet, jak to się wymawia. Totalnie różowy flakonik, totalnie zielona zawartość. Mm, to na przykład. Czy Amouage Bracken, też mam flakon. Pomarańczowy flakon, totalnie aromatyczna, zielona, no, na pewno nie pomarańczowa kolorystycznie zawartość. Elisire Eau de Rose srebrny flakon. Zawartość zupełnie innej kwestii kolorystycznej. Z płynami jest różnie, na przykład Mona di Orio Bohem Bohem, który kiedyś, kiedyś w sumie dosyć ostatnio pokazywałam, zielony płyn, totalnie nie zielona zawartość. Yy, więc yy, czasami się ta zawartość zgrywa. Yy, w przypadku niektórych Boho Boko może i tak, w przypadku może niektórych Olympic Orchids, na przykład Blackbird i ciemny, taki surowy, jakiś tam powiedzmy bakłażanowo-ciemnośliwkowy kolor, no, taki w czerni. Mm. W kontekście właśnie jeżyn w lesie jak najbardziej, no tak. O, taki zapach Amalia Gourmand, nie wiem jak nowa wersja, ale dawna, czerwony płyn. Totalnie niepasująca zawartość. Ym, flakony się często rozjeżdżają. Gdzie jest zgrywała kolorystyka płynów, to jeszcze mogę powiedzieć, dosyć w Durbano. Fioletowa kolorystyka, czy różowa, czy taka żółta w cytrynie. Dosyć. Mm.
W marce Vicanto bardzo często się rozjeżdża. Tam są czasami takie na przykład kolorystyki tych takich um, no, tego co mamy na flakonie, nie wiem, jakiś taki trochę neonowy, niebieski, więc nie wiem, do czego on by tak naprawdę mógł pasować pod kątem zawartości. Chyba na każdym poziomie to się zawsze by po prostu y, nie zgrało, rozjechało. Mm. Zastanawiam, no, trochę tych, no z niszy podałam w sumie dużo, ale zastanawiam się, jak w mainstreamie. Hmm. Na przykład zapach, który kiedyś miałam. Hmm. Zapach, który kiedyś miałam, mianowicie yy, teraz mam już tylko wersję klasyczną, ale miałam też wersję noir, yy, to jest Estée Lauder, chyba tak to się wymawia. Sensuous Noir, nie wiem, tak w zasadzie kiedyś chyba Sensuous, Sensuous, tak kiedyś pamiętam znalazłam. Fioletowa kolorystyka, zawartość charakterna, ale dla mnie nie fioletowe odcienie. Weźmy może markę Cacharel. No Eden się zgrywa. Hmm. Lulu i ta niebieska barwa raczej mi się nie zgrywa. Oxygen, niebieski flakon trochę się zgrywa, trochę się nie zgrywa. Wydaje mi się, że często się dosyć zgrywa z takim pastelowo-różowym flakonem. To może nawet, yy, no tak powiedzmy. Kolorystyka płynów, kolorystyka szaty, mam flakon Penhaligon's dziewiątkę damski, mam też trochę męskich. Gdzieś tam dekant kiedyś miałam od kolegi. No nie wiem, nie wiem, chyba się coś tam jednak nie zgrywa. Mm. Nie wiem, co tam jeszcze, co tam jeszcze. Bo się zgrywało w Dodo, tym dawnym, chyba był zielony płyn, jak dobrze pamiętam. U mnie jak tworzę, to się zgrywa. Jak są takie zapachy bardzo takie gęste, esencjonalne i tak dalej, to ta barwa często jest bursztynowa, bo są użyte pewne składniki kluczowe w tej kwestii, które akurat są składnikami, które mają zabarwienie, takie na przykład dające lepkości, zaokrąglenia, miodowości, absolut labdanum z bursztynową barwą, też ym, taka kolorystyka właśnie absolutu dębu. Mm.
Myślę, że jakby się tak przyjrzeć różnym kolorystykom flakonów Amouage'a, to może też coś tam się jeszcze rozjechało. Hmm. Zastanawiam. Podejrzewam, że tak przejść przez różne marki mainstreamu, tak sobie obserwować, to bardzo dużo by się rozjechało. O D Eden Cacharela zgrywa się bardzo dobrze. To tak trochę w drugą stronę. Myślę, że te różne wersje Alison Rom jak najbardziej też. Hmm. Co tam jeszcze mam z takich faktycznie kolorystyka? Um, Spirit of King, czy Spirit of Kings. Um, tam jest taka wersja klasy, seria klasyczna, ale są też takie serie kolorystyczne. Jest to seria w kolorze czerwonym, w kolorze zielonym, w, chyba w czterech kolorach, albo coś tam się zmieniło, nie wiem. W takim fiolecie, trochę takim fiolecie biskupim, czerwony, właśnie zielony, chyba niebieski. Powiem szczerze, tam niektóre się zgrywają, niektóre nie, ale jakby te kolory są takie bardzo silne, mo- mocno charakterystyczne i jakby a te zawartości idą w różnych, w różne strony. Także, także myślę sobie, że to tyle, jeżeli chodzi o poruszoną kwestię płynów. Przypomnę na przykład płynu Mona di Orio, płynu na przykład w marce Durbano, płynów w takich właśnie balsamicznych, bursztynowych zapachach. Te moje różne zapachy letnie też mają zabarwienie, bo mają absolutnie, nie wiem, labdanum, absolut olibanum i to wszystko ma znaczenie wtedy. A z tak jak mówię, często według mnie się to rozjeżdża.